Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa na briefingu prasowym z udziałem pani Marleny Maląg, minister rodziny i polityki społecznej oraz pani Anny Moskwy, minister klimatu i środowiska. Proszę o zabranie głosu panią minister Maląg.
Szanowna Pani Minister, Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj z Państwem, aby przede wszystkim pokazać, jakie wsparcie w tym trudnym czasie, na jakie wsparcie mogą liczyć Polacy i przede wszystkim jak ważne jest realizowanie wszystkich programów, które realizuje rząd dla bezpieczeństwa Polaków, dla bezpieczeństwa polskich rodzin. Dla przypomnienia, w ostatni piątek Sejm przyjął ustawę o pomocy przedsiębiorcom nadodrzańskim. Tutaj przede wszystkim, Szanowni Państwo, nie pozostawiamy firm samych sobie. To już widzieliśmy w czasie pandemii koronawirusa, kiedy było ratowane każde miejsce pracy, uratowaliśmy ponad 8 milionów miejsc pracy. Potężna interwencja polskiego państwa, ponad 250 miliardów złotych, aby przede wszystkim Pomóc ludziom w tym trudnym czasie. I dzisiaj rzeczywiście tą odpowiedzią na to, że te działania były skuteczne, to jest poziom bezrobocia, które utrzymuje się na najniższym poziomie od 32 lat. Cieszymy się, że ta sytuacja na rynku pracy jest opanowana. I dlatego też w tej sytuacji, której aktualnie się mierzymy, które wprowadzamy rozwiązania potrzebne, niezbędne, również potrzebna jest pomoc tym firmom nadodrzańskim, które ewentualnie mogą mieć spadek przychodów związany właśnie z sytuacją, która miała miejsce na Odrze. Zaproponowaliśmy i taki projekt ustawy Sejm przyjął. Jutro tym projektem ustawy będzie zajmował się Senat. Dofinansowanie w postaci świadczenia postojowego w wysokości 3010 zł. Warunkiem, aby z tego jednorazowego świadczenia skorzystać, będzie spadek przychodów powyżej 50%. I tutaj od razu zatrzymam się, bo wielokrotnie padają pytania, dlaczego 50%. To zostało wypracowane razem z firmami. Razem z panią minister Olgą Semeniuk spotykałyśmy się z firmami właśnie prowadzącymi działalność nad Odrą i firmy zaproponowały właśnie spadek przychodów o 50%. Będziemy przede wszystkim branże, które będą objęte wsparciem, będą zawarte w rozporządzeniu Rady Ministrów. Na tę chwilę będą to 23 kody PKD. Dajemy sobie tą elastyczność, że w ustawie jest odniesienie do rozporządzenia, gdyż będzie nam to pozwalało ewentualnie przedłużyć czas dofinansowania, jeżeli będzie taka potrzeba, albo zmienić branże, które tego wsparcia będą potrzebowały. Całą operacjonalizacją będzie zajmował się Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Wnioski będą składane drogą elektroniczną i spadek przychodów będzie porównywalny albo przedsiębiorca będzie wybierał albo do lipca, czerwca tego roku, jeden z tych miesięcy, miesiąc sierpień będzie porównywalny, albo do sierpnia roku 2021. Oczywiście Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie te spadki weryfikował razem z materiałami KAS-u, aby przede wszystkim te wypłaty poszły do tych firm, których rzeczywiście zanotowały spadek przychodów. Bardzo ważną rzeczą jest to, że będą należało się to dofinansowanie, to świadczenie postojowe na pracownika, który w miesiącu lipcu był zarejestrowany i w pełni są odprowadzane składki. Również w tej ustawie, i tutaj tak przypominająco, zostało wprowadzone przedłużenie do bonu turystycznego. Bon turystyczny, który był tą tarczą branżową, pomagającą branży turystycznej w czasie COVID-u i także polskim rodzinom, zostaje przedłużony do 31 marca 2023 roku. Do tej pory z bonu turystycznego skorzystało ponad 6 200 000 dzieci. Ze względu na to, że nie wszystkie bony zostały zrealizowane, postanowiliśmy podjąć decyzję właśnie o przedłużeniu tego instrumentu. Również, Szanowni Państwo, bardzo ważną rzeczą, która właśnie w tym trudnym czasie, który mierzymy się z wysokim poziomem inflacji, tej inflacji spowodowanej cenami nośników energii, ale przede wszystkim działaniami wojennymi, które toczą się na Ukrainie i skutkami tych działań wywołanych przez Putina, wprowadzamy świadczenia dla tych osób, które potrzebują wsparcia, czyli tych osób, które państwo polskie ma obowiązek wesprzeć, ponieważ nie zostawiamy nigdy Polaków samych sobie. Dlatego też została podjęta decyzja o tym, że w tym roku również będzie wypłacana 14. emerytura. Wypłaty 14. emerytury rozpoczęły się od 25 sierpnia. Przypomnę dla wszystkich emerytów i rencistów, że nie składamy żadnych wniosków, że w terminie wypłaty świadczenia, wtedy kiedy wypłacane są emerytury, renty, świadczenie wpłynie na konto lub przyniesie listonosz, w zależności jak państwo opcję wybrali. Do tej pory zostało już wypłaconych świadczeń, otrzymało świadczenia ponad 5 600 000 emerytów i rencistów. Wypłacona kwota to 4 miliardy 700 milionów złotych, a przypomnę, że wsparciem 14. emerytury będzie objętych 9 milionów emerytów i rencistów. Tutaj jest zastosowane kryterium dochodowe, tak jak powiedziałam, przede wszystkim właśnie wsparcie dla tych osób, które tego wsparcia potrzebują. Świadczenie to jest, od świadczenia nie jest odprowadzany podatek dochodowy na rękę, jeżeli w pełnej wysokości emeryt otrzymuje świadczenie, to 1217 zł. W tym roku w portfelach emerytów już wiosną została wypłacona 13. emerytura i jeżeli spojrzymy na te wsparcia, te systemowe wsparcia, które są dla tej grupy dedykowanej, to jest dodatkowo w tym roku 24 miliardy złotych, plus oczywiście waloryzacja rent i emerytur. I wtedy, kiedy to porównamy do roku 2015, jeżeli byśmy do tej kwoty, którą Państwo widzicie, dodalibyśmy waloryzację rent i emerytur, To jest ponad 40 miliardów złotych, a w roku 2015 było to 3 miliardy 600 milionów złotych, czyli za rządów opozycji tak to wyglądało. Przede wszystkim bardzo ważna jest rzecz, bo to w przestrzeni publicznej też się wielokrotnie pojawia, jak się kształtują relacje wzrostu emerytury, przeciętnej emerytury do przeciętnego wynagrodzenia. I przede wszystkim w tym roku należy porównywać te parametry jako wypłatę netto, gdyż wprowadzone rozwiązania w polityce podatkowej, właśnie 30-tysięczna kwota wolna od podatków, która powoduje, że emeryci pobierający świadczenia do 2,5 tysiąca złotych nie mają odprowadzanego podatku, a także wprowadzony stabilny system wsparcia, który jest związany także z obniżeniem podatków w roku od lipca 2022 roku, powoduje, że w portfelach emeryckich pozostaje więcej środków. I gdybyśmy porównali właśnie do przeciętnego wynagrodzenia, które otrzymują emeryci, renty i emerytury do przeciętnego wynagrodzenia, to jest poziom około ponad 60%, a więc poziom wyższy, czyli ten standard życia poprawia się emerytów w porównaniu do roku 2015. Przede wszystkim, szanowni państwo, podsumowując, w trudnym czasie stabilne, systemowe wsparcie. To, o czym będzie pewnie pani minister Anna Moskwa za chwilę mówiła, od wsparcia od tarczy antyinflacyjnej poprzez każde działanie. Rząd nie pozostawia Polaków samych sobie i również w tym systemowym wsparciu, i o tym należy powiedzieć, wszystkie świadczenia dla rodzin z małymi dziećmi, a więc sztandarowe nasze świadczenie 500+, dobry start, ale także wprowadzenie nowych świadczeń w tym roku, takich jak rodzinny kapitał opiekuńczy, dofinansowanie do opieki żłobkowej. Te świadczenia będą realizowane, gdyż przede wszystkim musimy tak zarządzać budżetem, tak sprawnie zarządzać budżetem, aby Polacy jak najłagodniej mogli przeżyć ten trudny czas. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu minister Annę Moskwę.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Minister. Od ubiegłego roku, wtedy kiedy już Gazprom rozpoczął absolutnie wykorzystywanie swojej pozycji monopolistycznej, podwyższanie cen gazu i wpływanie na te ceny gazu, mierzymy się nieustannie ze wzrostem cen tego surowca, tak samo jak ze wzrostem cen węgla i innych surowców. Bez żadnych wątpliwości, potwierdza to też Międzynarodowa Agencja Energii, ta sytuacja i w Polsce, i na wszystkich rynkach europejskich, ale też światowych związana jest z wojną, która toczy się za naszymi granicami. Od początku wojny reagowaliśmy adekwatnie i obejmowaliśmy Polaków jak najszerszym i jak najbardziej adekwatnym wsparciem. Jest to wsparcie na dzisiaj ciągle najszersze, najbardziej kompleksowe ze wszystkich państw europejskich, jeżeli chodzi o politykę energetyczną, w tym ciepło. I tak przypomnę, że tarcza antyinflacyjna to jest ciągle obowiązujące obniżenie VAT-u na energię elektryczną i ciepło do 5%, na gaz ziemny do 0% i jednocześnie zwolnienie z podatku akcyzowego na energię elektryczną, tą, która jest zużywana w gospodarstwach domowych. To rozwiązanie zostało przedłużone. Jednocześnie obowiązuje w tym roku osłona taryfowa na gaz zarówno dla odbiorców indywidualnych, jak i dla wszystkich podmiotów wrażliwych. Przypomnę, to jest ta styczniowa ustawa, czyli domy opieki społecznej, przedszkola, żłobki, szkoły, szpitale, piecza zastępcza, ochotnicze straże pożarne, organizacje pozarządowe, cały pakiet podmiotów, które świadczą usługi wrażliwe z perspektywy odbiorców wrażliwych i usług społecznych. Ta ochrona taryfowa obowiązuje do 2027. W tym momencie pracujemy nad pakietem i poziomem zamrożenia tych cen na kolejny rok. Rozwiązanie ustawowe, które tą grupę obejmuje taryfą, jest już przyjęte. Jednocześnie cały czas wypłacany jest i przyjmowane są wnioski na dodatek osłonowy jeszcze do końca października. Przypomnę, maksymalna kwota do 1400 zł. Takie wnioski w urzędach gminy jeszcze można składać. To jest około 6 milionów gospodarstw domowych, które zostaną objęte tym wsparciem. Już wypłacono 1,5 miliarda złotych w ramach całego budżetu dodatku osłonowego. Jednocześnie można składać już w tym momencie wnioski na dodatek węglowy 3000 złotych dla każdego gospodarstwa domowego, wnioski do 30 listopada. I tutaj po dialogu z samorządami, przede wszystkim przez Komisję Wspólną Rządu i Samorządu, za co też bardzo dziękujemy, podjęliśmy inicjatywę nowelizacji ustawy o dodatku węglowym. Zakończył pracę Sejm. Ustawa w tym tygodniu jest w Senacie. Podjęliśmy decyzję o zmianie systemu. Będzie to jeden adres, jeden dodatek osłonowy. Jednocześnie na prośbę gmin, w związku z tym, że w tych miejscach i w tych sytuacjach, gdzie jest więcej niż jeden wniosek, gminy będą podejmowały dodatkowe weryfikacje.
Między innymi poprzez weryfikację innych świadczeń czy innych relacji z gminą, takich jak opłaty za odpady, czy też inne świadczenia, na przykład dodatek osłonowy, które gminy wypłacają. Dajemy też możliwość wywiadu środowiskowego, żeby dokonać dodatkowej weryfikacji. Stąd też w przypadku dodatku węglowego na wniosek gmin wydłużyliśmy ten termin do 60 dni. Oczywiście gminy nadal mogą wypłacić w krótszym terminie, bo środki są regularnie, zgodnie z ustawą, wypłacane przez wojewodów. Tutaj nie ma żadnych opóźnień, płynność po stronie gmin jest i wiemy też, że gminy będą w tych sytuacjach, gdzie nie ma żadnych wątpliwości, ten dodatek wypłacać w możliwie najkrótszym terminie. Podobnie jak przy dodatku osłonowym, ten mechanizm mamy już dobrze z gminami wdrożony. Jednocześnie samorządy otrzymują 2% wsparcia przy wszystkich dodatkach na obsługę wsparcia dla mieszkańców. Tą ustawą, która była w Sejmie, a teraz jest w Senacie, wprowadziliśmy nową kategorię dodatku. Ta nowa kategoria dodatku to 3000 na pelet, 2000 jeżeli jest kocioł olejowy, 1000 zł jeżeli jest to drewno i 500 zł jeżeli jest to LPG. Każda z tych kwot została dostosowana do poziomu wzrostu cen. Dokonaliśmy analizy wzrostu tych cen, jednocześnie przeciętnego zużycia w gospodarstwie domowym i w oparciu o te analizy zróżnicowaliśmy wysokość tego dodatku, tak żeby każdy nie otrzymał podwyżki na podobnym poziomie, a jednocześnie wsparcie sprawiedliwe i proporcjonalne do potencjalnego poziomu wzrostu cen. W każdej z tych sytuacji przy dodatku węglowym i przy tym drugim dodatku podstawą jest wpis do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków i złożony wniosek. W tym wniosku bardzo prostym, tam są podstawowe dane osobowe i deklaracja dotycząca tego podstawowego źródła ciepła, który w domu jest. Można dokonać tylko jednego wyboru, a tym samym jednorazowo otrzymać dodatek na jedno wybrane, a jednocześnie podstawowe źródło. Jest to deklaracja od początku pod odpowiedzialnością karną, składane oświadczenie na podstawie jednej strony dokumentu. Jednocześnie objęliśmy wsparciem tych wszystkich użytkowników węgla, którzy nie są indywidualnymi gospodarstwami domowymi, czyli ta cała grupa, która jest w ustawie gazowej, o której wspominałam na początku, czyli jeszcze raz szkoły, przedszkola, żłobki, szpitale, piecza zastępcza, Ochotnicza Straż Pożarna, organizacje prowadzące działalność pożytku publicznego będą mogły też być objęte zarówno tym wsparciem, jak i wsparciem węglowym. Większość społeczeństwa w Polsce, 43%, 15 milionów gospodarstw, to jest ciepło systemowe, przede wszystkim to zbiorcze, dostarczane do dużych, małych, średnich bloków. Dosyć powszechny system zarówno w dużych aglomeracjach, jak i w mniejszych społecznościach. I tutaj mamy rozróżnienie na dwa poziomy, te duże ciepłownie, które składają taryfy do Urzędu Regulacji Energetyki i te mniejsze ciepłownie, które nie składają taryf. Te ciepłownie otrzymają wsparcie w swoich gminach. Zadbaliśmy z powodu wzrostu cen surowca o zablokowanie wzrostu cen surowca i odpowiednią rekompensatę, tak żeby z jednej strony ciepłownie mogły zachować płynność, a z drugiej strony, żeby ten rachunek, który będzie przekazany do obywatela, był już tym rachunkiem ostatecznym z rekompensatą i z tą ostateczną kwotą bez podwyżki. Średnio na gospodarstwo domowe będzie to wsparcie od 1100 do 3900 nawet, szczególnie przy gazie. Cena gazu jest wyjątkowo zmienna w tych ostatnich dniach. To wsparcie będzie tym wsparciem wyższym, wyższym niż w węglu, proporcjonalnie do wzrostu cen surowca. Jest oczywiście duża część systemów w kogeneracji, czyli tych systemów, gdzie ciepło jest dostarczane z energii, jest niejako produktem ubocznym tego procesu produkcji energii w kogeneracji. Tam ze względu na cały schemat budowania procesu taryfowego, ale też ze względu na najwyższą efektywność energetyczną tych systemów, te podwyżki będą zerowe albo symboliczne, stąd też w większości wypadków, a nawet prawdopodobnie przy wszystkich tych sytuacjach, te systemy kogeneracyjne z tego wsparcia będą wyłączone. To są przede wszystkim duże miasta, z tej przyczyny, że te duże miasta podwyżkami w taryfach w tym roku objęte nie będą. Jednocześnie całe to wsparcie również w cieple systemowym przy dużych i małych ciepłowniach będzie kierowane nie tylko do gospodarstw domowych, tylko do wszystkich tych grup podmiotów, które wspomniałam wcześniej, czyli bez względu na źródło, bez względu na to, czy jest proces taryfowy, bez względu na tego dostarczyciela ciepła, wsparcie dla całej tej grupy podmiotów będzie zapewnione. I jeszcze raz wspomnę, przy dużych Urząd Regulacji Energetyki, wszystkie pozostałe podmioty plus osoby indywidualne, wsparcie będzie wypłacane przez urzędy gmin, każdorazowo z tą odpowiednią rekompensatą na poziomie 2% dla gmin. Rozpoczęliśmy już pracę z ciepłowniami, z gminami, ze wszystkimi podmiotami, które będą uczestniczyć w tym procesie, tak żeby zaraz po wejściu w życie ustawy wszyscy mogli złożyć adekwatne i odpowiednio uzupełnione wnioski, a też wykorzystać dobrze ten czas, tak żeby każdy wiedział, do kogo, gdzie, jaki wniosek, w jakiej treści musi złożyć. W przypadku tych podmiotów nietaryfowych, czy takich sytuacji jak szpital z własną kotłownią, czy szkoła z własną kotłownią. Tym systemem referencyjnym będzie zużycie z wybranych 2 lat, z ostatnich 3 lat. Ze względu na COVID zdecydowaliśmy się na ten okres trzyletni, dwuletni mógłby być niereprezentatywny i faktura na minimum 50% już zakupionego surowca, tak żeby była też gwarancja, że ta cena jest reprezentatywna i wyrównanie do poziomu 40% podwyżki tego rachunku w stosunku do rachunku z lat ubiegłych. To w sytuacji, kiedy